Witam, test przyczepy firmy Abbey. Przyczepa wyposażona w przednie łóżko rozkładane. Od razu spojrzymy tutaj oświetlenie, radyjko. Tutaj też oświetlenie mamy. Także do góry. Obok mamy jedynkę rozkładaną i nadstawkę dla dziecka również. Po drugiej stronie kuchnia, w której trzy palniczki gazowe. Rozłączymy. Jeden elektryczny. No, jak widzimy, temperatura rośnie. Poniżej grill i piekarnik gazowy. Także trzy palniczki gazowe, jeden elektryczny. Obok lodówka, która jest teraz załączona na gazie. Wskaźnik jest teraz na zielonym polu. Pokażemy zmrożenie. Minus szesnaście przecinek jeden. Lodówka działa w trzech systemach. Poprawimy tylko obraz. Tutaj mamy dwieście trzydzieści. Podtrzymanie podczas jazdy i gaz. Jeżeli odpalamy na gazie, teraz widać nam spada. Przekręcimy w połowę mniej więcej i wystarczy przytrzymać i automatycznie wskaźnik idzie w stronę zielonego i wtedy gaz działa. Rozłączymy. Powyżej mamy zlew. I teraz tak, woda ciepła, woda zimna. Przejdziemy dalej. Mamy tak trumę gazową, czyli boiler gazowy na wodę. Tu mamy ustawienie temperatury, a poniżej ogrzewanie elektryczne piecyka, który się znajduje tutaj, który jest teraz załączony na gazie. Widać płomień. Odpalamy mniej więcej w pozycji trzeciej, wciskając pokrętło i jednocześnie iskrownik. Tu mamy rozprowadzenie ciepła, manualne i automatyczne, również z potencjometrem. Ten piecyk, jak wspomniałem, jest też elektryczny, tyle że musimy przejść tutaj.
I włączamy pierwszy przycisk. I znowu wracamy do tego pokrętła poniżej. To jest od piecyka i mamy pięćset, tysiąc i dwa tysiące watów. I również ustawiamy temperaturę grzania. Jeszcze wspomnę tutaj, co mamy. To pierwsze to było tego piecyka na dwieście trzydzieści. Druga to jest woda na prąd, również na dwieście trzydzieści. I tutaj mamy ładowanie. Zabezpieczenie dwieście trzydzieści, przełącznik karwan, włącznik pompy. Jak widać, mamy zasilanie, to jest dwanaście przecinek siedem, ładowanie. O, jak rozłączymy, od razu nam spada. O, widać, że ładowanie jest. Teraz też mamy wszystko zapalone, także jest na pewno mały spadek napięcia. Yy, jeszcze tutaj do góry mamy wentylator. Obroty lewe, obroty prawe, trzypozycyjna skala. I przechodzimy do toalety, w której mamy również woda ciepła, woda zimna, prysznic, woda ciepła i zimna, światełko pod prysznicem także i kibelek, spłuczka manualna, czyli pompujemy. Tak oto wygląda przyczepa. Dziękuję bardzo.